Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Newsflash. Zapraszam Was na wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Zaczynamy! Na początku ze strony bitcoin.pl Tomasz Sawczak. Antonopoulos, Chainalysis bierze udział w wyścigu zbrojeń przeciwko prywatności. Oto jest ciekawe stwierdzenie. Andreas Antonopoulos, wybitny znawca Bitcoina, jest przekonany, że firmy takie jak Chainalysis naruszają prawo obywatelskie milionów ludzi na całym świecie. Chodzi tu oczywiście o analizowanie blockchaina i próbę powiązywania rzeczy i tak dalej. Ja się tu z nim nie do końca zgadzam, ponieważ te informacje są publiczne, no i każdy je może przetwarzać, tak każdy może tworzyć dowolne narzędzia, więc tutaj się nie zgodzę, aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy tak długo prywatni w Bitcoinie, jak tego chcemy. Gdy powiążemy się z KYC, to nie będziemy już prywatni. Przechodzimy sobie do drugiego newsa, a drugim newsem jest comparic.pl. Bitcoin wzrośnie do 288 tysięcy dolarów. PlanB aktualizuje swój model dla kursu. Proszę bardzo, słuchajcie, 288 tysięcy. Bitcoin w nowym modelu PlanB, droższy o kilkadziesiąt tysięcy dolarów. Ciekawe, ile wcześniej prognozowali, już nie pamiętam, ja prawdę mówiąc nie śledzę tego. Nowy model nazywam modelem BTC S2F Cross Asset S2FX. Model S2FX umożliwia wycenę różnych aktywów, takich jak srebro, złoto i BTC za pomocą jednej formuły sugeruje. I słuchajcie, 2024 rok. No gdyby to się okazało prawdziwe, no to tym bardziej mówię, kupujcie, gromadźcie Satoshi, bo was rynek bardzo mocno wykosi. No ale czy to się potwierdzi? Zobaczymy. To jest, słuchajcie, no to jest wbrew pozorom pomiędzy moimi prognozami. Ja mówiłem 200, 400, oni mówią 288. Coraz więcej tych prognoz w środku, około 300. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, przyjazne ekologii, kryptomining jest przyszłością, a zielone rozwiązania zyskują oczywiście tutaj aprobatę, zyskują energię parę. Chodzi tutaj o kopanie bitcoina na różnego rodzaju fotowoltaice, na hydroenergii, na energii termalnej, na energii jądrowej, którą wbrew pozorom ja uważam też za zieloną, <laughs> na wszelkiego rodzaju i tak dalej. I okazuje się, że słuchajcie, około 75% mocy bitcoina jest w tej chwili z odnawialnej energii. To jest świetna informacja i to jest, można powiedzieć, związane z tym, iż po prostu bitcoinowcy liczą pieniądze. O to w tym wszystkim chodzi. Teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Dzisiaj właśnie jak byliśmy na live u Piotra Misiurka, to poruszony został ciekawy temat. Okazuje się, że platformy wiertnicze, które wiercą ropę, to mają jako produkt uboczny metan i ten metan jest oczywiście spalany, krótko mówiąc, grzeją atmosferę i teraz jest pomysł, żeby tę energię metanu wykorzystać do zasilania jakichś turbin gazowych i kopać bitcoina. No, słuchajcie, może się okazać, że to tak z tego będzie. No, zobaczymy. A to nawet jest tutaj, zobaczcie w tym, zobaczcie tak. <laughs> No, mining zawsze poszukuje najbardziej można powiedzieć, źródeł energii, gdzie jest najwięcej energii, gdzie jest najwięcej energii marnowane. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa. Ethereum 2.0, faza 0 jest zgodna tutaj z planami i deweloperzy wypuszczają multi-client na ten Schlesi testnet. Słuchajcie, okazuje się tutaj. Wszystko jest testowane. Okazuje się, że zobaczcie, testnet Schlesi został wypuszczony przez dewelopera Ethereum, który nazywa się Afri, z dwoma popularnymi klientami Ethereum, takim jak Prysm i Lighthouse, i oczywiście dołączają oni do walidatorów na testnecie. Zaplanowane Ethereum 2.0 jest zaplanowane, pierwsza faza, ta zerowa właściwie faza jest zaplanowana na lipiec 2020 roku, także już w niedługim czasie, ale na razie to będzie tylko takie testowanie Proof of Stake. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Na razie będzie ETH 1.0 cały czas działać, pewnie może nawet do przyszłego roku. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Portal płatniczy, oczywiście do płatności międzynarodowych, Checkout.com jest najnowszą firmą, która dołącza do stowarzyszenia Libra, proszę bardzo. Po tej zmianie jakoś dołączają. Oczywiście Checkout.com jest procesorem płatniczy. Dołączył do Libry. Dołączenie do Libry kosztuje chyba 10 milionów dolarów. Ciekawe, zastanawiam się, czy oni do tego zapłacili. No Libra, nie wiadomo jeszcze, jak będzie Libra wyglądać. Na początku miała być jedna bardzo fajnie taka stablecoin powiązany z całym koszykiem walut, teraz już nie wiadomo. No zobaczymy, zobaczymy, obserwujemy. Jeżeli Libra nie będzie tym, co miała planowała być, to jak dla mnie projekt jest bezsensowny i nie ma sensu dalej ten. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Słuchajcie, zobaczcie, jakie stanowisko. Europejski Bank Centralny mówi o tym, że cyfrowe euro nie powinno zniechęcać prywatnych inicjatyw. To jest ciekawa sprawa. Europejski Bank Centralny poszukuje odnowienia swojej infrastruktury płatniczej i studiuje zarówno rozwiązania publiczne, jak i rozwiązania prywatne przy użyciu technologii blockchain, jak również bez technologii blockchain. Jest to cały czas dyskutowane. I co ciekawe, opublikowano 28 stycznia, autorem tego był Fabio Parenta. Jest to oczywiście członek zarządu banku. Opublikował on raport na ten temat i co ciekawe, Zobaczcie, że TIPS jest zaprojektowany, aby rozliczać regularną ilość ponad 43 natychmiastowych płatności na dzień i mógłby obsłużyć nawet 2000 transakcji na sekundę. TIPS to jest oczywiście Target Instant Payment System, który został uruchomiony już w 2018 roku. No. Czyli słuchajcie, niekoniecznie blockchain, może będzie coś innego. Zobaczymy, będziemy to sobie spokojnie obserwować. Przechodzimy sobie dalej. Teraz pytanie, dlaczego startup, o którym żaden z Was nigdy nie słyszał, sponsoruje development Bitcoin Core? To jest ciekawa sprawa. Już jest 15 takich właśnie, 15 organizacji, które sponsorują development Bitcoin Core. I co ciekawe, najnowszym jest startup CardCoins. Jest jednym z najmniejszych graczy, jeśli chodzi o właśnie tę grupę. Jest to startup z Wyoming i on wspiera tutaj rozwój właśnie Bitcoina. No, ciekawa sprawa, powiem szczerze. Zobaczcie, że non-profit hub sponsorujący większość tych Bitcoin Core to jest Chaincode Labs. Został oczywiście zmuszony do tego, aby zawiesić swoje sponsorowanie ze względu na kryzys koronawirusowy. No cóż, nie będę tu specjalnie w to wnikał, ale powiem szczerze, że no to ciekawe, coraz więcej osób sponsoruje Bitcoina. Oczywiście przeciwnicy mówią, że no zły, małe bloki i w ogóle i tak dalej. Oczywiście się zgadzam, bloki są za małe i tu się zgadzam, tylko żebyście nie podchwycili oczywiście moich słów. Ja zgadzam się, że trzeba blok zwiększyć, ale to nie znaczy, że trzeba blok zwiększyć w nieskończoność, bo moje zdanie, które podtrzymuję, pozwolenie ludziom wrzucanie każdego gówna w blockchain, to oni to będą robić i prędzej czy później węzły nie wytrzymają. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo. IPFS, czyli Interplanetary File System, jest to zdecentralizowany protokół. Między innymi na tym Steemit chodził. To jest taki dużo różnych rozwiązań. Taki właśnie coś, gdzie można wrzucać pliki. Okazuje się, że dostał największy upgrade od dłuższego czasu. Zobaczcie, zupgrade'owany został do wersji IPFS 0.5 28 kwietnia. No i co ciekawe, upload danych ma być 25 razy szybszy. To jest super sprawa. IPFS używa Distributed Hash Table do indeksowania i żeby można było nawigować. I co ciekawe, zobaczcie, że w wersji 0.5 ta implementacja DHT została przebudowana z ulepszoną logiką, która spowodowała, że system jest dużo bardziej wydajny. To jest świetna sprawa. Oczywiście kolejne rzeczy <laughs> to jest oczywiście Ulepszenie routingu. W kolejnych wersjach oczywiście 0.6 i 0.7. Czekamy na to, co się wydarzy. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, Open Law uruchamia pierwsze legalne DAO dla dystrybuowanych inwestycji Venture Capital. Proszę bardzo. <laughs> Nowa zdecentralizowana organizacja autonomiczna na Ethereum ma wszystkie legalne, można powiedzieć, ochrony, zabezpieczenia prawne. Open Law, LAO, <laughs> to się nazywa, czyli Limited Liability Autonomous Organization. Oczywiście jest to coś, to jest dołączyło do kolejnej fali projektów na Ethereum. I co ciekawe, ilość inwestorów jest ograniczona do 100. LAO chce zlegitymizować nową formę inwestycji typu venture, powiedział CEO Open Law Aaron Wright. Jakiś brat Craiga. No cóż, zobaczymy, co im z tego wyjdzie. To jest kolejny rozwój rynku DeFi. Czyli DeFi zaczyna szukać tutaj te kwestii compliance. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, to, o czym mówiłem już wcześniej. Binance Mining Pool został oficjalnie uruchomiony. Już nie w formie beta testów, ale teraz w formie już oczywiście w formie pełnego poola, do którego każdy może się podłączyć. Zyskał ponad 40 tysięcy aktywnych górników w przeciągu 12 godzin. Proszę bardzo. Oczywiście wspiera zarówno Proof of Work i Proof of Stake. No i teraz zastanawiam się, co tu będzie można kopać, jakie to wspiera. Jakie to wspiera. W chwili obecnej Binance Mining Pool oferuje 1,59 exahasha, ma 40 300 górników, tylko zastanawiam się, będzie trzeba sobie na to spojrzeć. Myślę, że tutaj to jest ciekawa rzecz dla górników. Aha, zobaczcie, że tutaj nowa platforma jest zaprojektowana, aby współdziałać z istniejącymi projektami Binance'a. Mining Pool jest zintegrowany do ekosystemu Binance'a i oczywiście użytkownicy mogą zyskać dostęp do derywatów, Binance Futures, Spot Margin Trading i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, zobaczcie, że uruchomiono mining pool, 2,5% będzie fee, do 2,5%, ale z tego, co widzę, to tutaj zerowe starting fee jest na razie. No cóż, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. No cóż, Binance chce dołączyć do tego grona. Tylko pamiętajcie, że oczywiście trzeba patrzeć, kiedy pool trafi ostatni blok i tak dalej, co jest najważniejsze. Tylko tutaj no Binance, Binance, ja tak niekoniecznie się tym podniecam. Przechodzimy dalej, proszę bardzo.
Krypto newbie, czyli nowość w świecie krypto, urosła o 790% i wiemy już o tym, że gdy kwiecień się zbliża do końca, a o co kogo tutaj chodzi? Chodzi oczywiście o Hive, który jest 37. największą kryptowalutą. Hive urósł o 790% z 11 centów do 98 centów, czyli wygląda tutaj na to, że oczywiście odcięcie się od słonecznej Justyny bardzo pomogło i słuchajcie, okazuje się, że te cyfrowe aktywo wchodzi na takie giełdy jak Binance, Bittrex, Huobi Total, albo już nawet tam jest. Ale pstryczek w nos, powiem Wam, Justyna Słoneczna dostała taki pstryczek w nos, że długo to chyba to popamięta. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa, proszę bardzo. Szulernia wyrzuca Japończyków, bo podobno popełniają harakiri, jak ich margin koluje. <laughs> Oczywiście żartuję. Ze względu na zmianę japońskiego prawa BitMEX ograniczy dostęp japońskim użytkownikom. Okazuje się, że zostanie to wprowadzone 30 kwietnia i nie będą mogli oni już składać tutaj nowych zleceń już 1 maja. Nie będą mogli tego robić, ze względu, że pewnie prawo jest jakie jest, co nie zmienia faktu, że VPN pomoże to załatwić. Przechodzimy sobie dalej. I tutaj taki fajny, ciekawy artykuł, wszystko dla zwolenników Ziliki. Tipsy, czyli porady, jak używać Ziliki na Telegramie. Zobaczcie, jest nowy bot na Telegrama, który nazywa się Zivs i został opracowany przez Zilikę. Oczywiście można kupować kryptoaktywy, a także wysyłać aktywa, przepraszam, a także wysyłać tutaj, wysyłać napiwki. No, kolejna sprawa. Jak go używać? Możecie przeczytać w tym artykule, krótka instrukcja. No i właściwie tyle. Przechodzimy sobie do podsumowania. Przechodzimy dalej. No, syn marnotrawny powrócił do grona patronów. Wezmę sobie kawy łyk, bo mnie coś głowa boli. Ech. Powiem Wam, bardzo witam Cię w gronie patronów z powrotem. Dziękuję wszystkim oczywiście patronom, którzy wspierają. Z takich najbliższych planów to dzisiaj rano, znaczy z planów, z tego co się wydarzyło, to dzisiaj rano nagrywaliśmy, był Patryk Kępiński, Piotr Misiurek i Jacek Kubiak z I Love Crypto. Nagrywaliśmy, bardzo fajna dyskusja, także ostatnio w paru dyskusjach brałem udział. Z planów najbliższych jutro jadę nagrywać z kryptowalutami w plenerze. A co? Kto mi zabroni? Także jeszcze przed wajówką pojawi się, czyli jak jutro nagrywam, to wypuszczę Wam pojutrze, bo jutro kryptonewsy oczywiście. Ostatni newsflash, powiem Wam szczerze, był trochę dla mnie zaskoczeniem. Był jakimś rekordowo mało wyświetleń. Nie wiem, czy Wam się nie wyświetlają te powiadomienia. A, i jeszcze jedna rzecz, która jest niestety dla mnie bardzo smutna, bo to jest wbrew moim zasadom, ale wszystko wygląda na to, że YouTube w niedługim czasie zmusi mnie, i nie tylko mnie, innych twórców, do tego, aby były filmy przerywane reklamami. Ja Wam zresztą od samego początku mówiłem, że ja nienawidzę filmów przerywanych reklamami.
Chociaż wiem, że jest to najlepsza forma finansowania, ale YouTube już na razie to jest taka sugestia. Bo już się pojawił, jak się wchodzi do studia twórców, już u mnie się pojawił taki kawałek artykułu odnoszący się do linku, jak tutaj wstawić filmy, przerywane filmy reklamami, gdzie powstawiać te reklamy i w ogóle i tak dalej, wspaniale, cudownie. Wiecie, na razie tego nie wymagają, więc ja im pokazuję, o, takiego bolka jak felka koń. No, ale może się okazać, że niestety zostanę do tego zmuszony. Także przepraszam Was z góry za to. Dopóki będę walczył, dopóki będę mógł. Tak to wygląda. Przyglądam się także LBRY tej platformie. Jest jakaś taka trochę toporna, ale może tam będę wrzucał. Vibravit to ostatnio coś szwankuje niestety. Może właśnie ze względu na... Chociaż oni używają tego BitTorrenta, nie? BTFS-a, nie IPFS-a. No ale zobaczymy, co jeszcze miałem powiedzieć. Właściwie to chyba tyle. Zapraszam na wszystkie oczywiście kanały Kryptonarodu, które Wam się w końcowej planszy wyświetlają. Zapraszam do oglądania filmów. Jak ktoś nie widział, to wszystkie są na kanale. Kolejne odcinki w niedługim czasie. Z mojej strony to tyle. Trochę mnie głowa boli, dlatego kawę piję. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Do następnego razu.